Witam was, ludzie. Elo, elo. Pan Maciek.
Elo, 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 siema, siema.
Pan Maciek jednak przyszedł. Tutaj jest. Dzień dobry.
Jedno. Siema Maciek.
Co się dzieje? O, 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 o. To my tutaj musimy sobie usiąść. Ja tutaj z tyłu siadam, a pan Maciek nie może usiąść. Panie Maćku, może coś się stało?
Coś mi się...
O, pan już siedzi. Wsiadaj, Wiktor, no to lecimy. Jej, wracamy! No, start za trzy, dwa, jeden, zero, zero. O, jesteśmy!
O, dobra.
Ok. Do widzenia.
Panie Maćku, dziękujemy. Co, co tu się stało, jak nas nie było?
Czemu to jest jakieś dziwne wyjście? Dobra, idziemy. Te...
Czemu to jest, czemu to jest napis Grajowice? I czemu to jest napis Grajowice? I czemu tu, nie, nas nie było?
Ale, ej, Wiktor, czemu ty wchodzisz wejściem? Teraz tutaj jest wyjście. Trzeba iść, ale dziwne.
Nie, nie wiem, nas nie było tutaj przecież.
Dziwne.
Nie. Szybko.
No widzę E napis, C widzę.
Napis Grajowice! Napis Grajowice tam chyba jest.
O, o, Kajtek bez majtek.
Co? Tak. Dobra, siema Kajtek.
Jakiś. Ale halo, co to za lotnisko?
Chodź. Co tu się stało i czemu tu są loty? Nie gadaj.
Grajowice.
Wice. Pa, jaki wieżowiec!
Ej.
Ej, to jest dom Sprinklesa chyba.
Sprinkles, gdzie ty jesteś? Sprinkles, Sprinkles, jesteś tu?
Sprinkles!
Cześć.
Ty, ty jesteś w swojej chacie?
Co wy tu robicie?
Chłopie, jaka chata dowalona.
Ej, a wiecie, że wy też macie swoją chatę? Jak to? Sprinkles, pokazuj.
Nie gadaj. Nie.
Patrzcie, idźcie tam.
Ej, czemu? Ej, Kina tu ma dom! Ej, tu ma Kina dom, patrz.
Jakie abstrakcje!
Widzisz?
O, nasz domek. To nie jest wasz domek już teraz.
O, na żonek już. Co ty gadasz? Nie, nie żartuj sobie.
Lenaszek?
Faktycznie to nie jest nasz domek.
Lenaszek jest tu napis?
Co? O chłopie! Jaka chata u pirata!
A tu, a tu wy, a tu wy macie.
O chłopie! Ja...
Co?
Jaka willa!
Ksawka i Demek i Demka Q D?
Chłopie!
Co to za chata dowalona? Sprinkles, co ty...
Ty pa, ma dwa piętra! On ma dwa piętra!
Jak w ogóle powsta- jak w ogóle powstały, y, jak w ogóle powstały te Grajowice? Y, długa historia, siostra Wiktoria mi pomagała.
No.
To nie?
O właśnie, gdzieś, gdzie jest twoja siostra?
Nie wiem. Ej, czekajcie! Wasza siostra poleciała do Hiszpanii.
No. Moja, no i co? Że ona się tam urodziła, to czemu ona ma tam nie lecieć? Dziwne pytanie.
No, ale nie ma lotów y, y, do Hiszpanii z, z tego lotniska.
Ej, a wiecie, że jest lot na Lenaszkowice o siedemnastej?
Czekaj.
Nie gadaj, Sprinkles, co ty gadasz? No chodźcie na lotnisko.
Gadaj, że za cztery, za trzy i pół godziny będzie lot do Lenaszkowic. To ja muszę to zobaczyć.
Sprinkles, dochodź, no. Nie gadaj, że o siedemnastej jest lot do Lenaszkowic.
Ej, patrz! Ej, to chyba na, na twoje koncerty, Ksawek, patrz. To chyba na twoje koncerty.
Ej, no, to jest na moje koncerty.
Chyba. No, dobra. Lotnisko, taksi. Okej.
Wejdźcie sobie na lotnisko.
Uuu, czekaj, o siedemnastej, o siedemnastej, tak? Tablica lotu.
Jest Lenasz, Lenaszek pas żółty.
Na dwudziestą siódmą. No, a patrz, żółty był ten, jak ten ten jest tutaj.
Czyli pan Maciek nim steruje.
Kolejny. No. Ej, chyba za dużo się działo, jak nas nie było. Paweł powiem.
Ale nie, ja sobie najbardziej zadaję pytanie, kto to zbudował, bo ty, Sprinkles, nie masz takich umiejętności. No wiecie, samo się wybudowało. Ej, a wiecie, że trzeba...
No jak samo?
Wiecie, że trzeba wam zbudować wieżowce, bo tylko Demek ma swój wieżowiec taki diamentowy.
O, no ten jest mój. Ej, fajnie.
Ja was tu zospa- ja was tu zostawiam, żebyście... Ja lecę chyba też... Ja lecę po waszą siostrę. Wróci pewnie za dwadzieścia lat.
Okej.
Myślę, że będzie okej.
Okay. Za dwadzieścia lat to ona zginie.
Bardzo dobrze.
Ona, ona będzie miała trzydzieści dziewięć lat.
No właśnie.
No, dziewiętnaście. Aha.
Sprinkles left the game.
Sprinkles weź. Okej, to chyba zwiedzamy wioskę dalej.
No to co mamy robić na tych Grajowicach? Trochę pusto.
Wiesz co? Pozwiedzajmy wioskę, może jakiś syp... Ej, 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 ten dom Sprinklesa to jest jakby przyklejony, jakby to był meteoryt taki, ale w połowie by był właśnie, on by był taki dwupiętrowy.
Ale on ma tutaj jakby kości te jego. Ej, bardzo design ma.
Ej, patrz, i to jest jego krew nawet tutaj.
A Sprinkles miał ją usunąć.
Tutaj.
Ej, a dlaczego jest dom Kini? Przecież Kinia miała abstrakcję. Ale jest pusty.
Nie ma jakiejś, no mama, to jest dom abstrakcyjny. Ej, zobaczmy, co tu się zmieniło w domku Lenaszko. Pewnie nic, ale chyba się nie obrazi. To po cichu, kucaj, kucaj! To pewnie ona nas widzi.
Lenaszek.
Assassin's Creed. Zabieram ten diament.
Prawie nic.
Nasz, to jest, to jest na, na, nasz, nasz problem. Dobra. Okej, no nasz domek jest ładny, taki dwupiętrowy. Możesz sobie zobaczyć. Ma takie szklane jakby te. O, akurat deszcz zaczął padać, to się schowamy, chodź schowamy. Może, bo deszcz pada nie no, tylko żeby się mokry.
Szkoda, że nie ma burzy, bym się wyspał.
O, dobra. No ładnie, ładnie. Uuu, ej, w ogóle ładnie to wygląda.
Da, wejdź.
Mega.
Tu jest pan szkielet. O, można iść spać. Tutaj spać.
Nie, u, u mnie jest za blisko ten szkielet jakby.
Nie, to ja nie mogę. A to poczekaj, ja idę go zabić. Dobra, idź do łóżka spać.
O, o, jak sobie fajnie można spać.
Uuu, dzień.
O, jest ten dzień.
Okej. W ogóle jak dużo kwiatów tutaj mamy w tym domku.
Ale w ogóle, ale w ogóle mnie to najbardziej ciekawe, kto zbudował te Grajowice całe.
Nie wiem, jak to powstało. Nie mam pojęcia. Najbardziej mnie to wkurza, że Lenaszek przejął, przejęła nasz dom.
Ale przecież Lenaszek nas nienawidziła i dlaczego ma obok nas dom? No właśnie.
A ja wiem. A dlaczego ten dom nasz się budował obok właśnie Lenaszek? Ja bym trochę bał, jakby się zbudował, ale okej.
Ej, dzisiaj trzeba pokonać tak naprawdę yy, ten. Jak to nazwać? Kinie chyba.
Co? Ej, chodź na chwilę tutaj, tam gdzie kinie znaleźliśmy. Chodź, bo tu jest jakaś gazetka twoja.
Gdzie? Jaka gazetka znowuż.
No i pisze gazetka Cawka.
No i mi to sprawdzić.
Aha, czyli to jest to, co zostało zbudowane.
Zbudowana scena i nowe domki. I tu się zaczyna moja ulica.
No. A tam się zaczyna moja ulica przy naszym domku, tak naprawdę. Ja idę zobaczyć, czy się tam nic nie zmieniło, jak było ten.
Co?
Tam, gdzie znaleźliśmy z Kinią, poszliśmy, gdzie, gdzie zostało... O, Kinia dołączyła?
Jak to Kinia? Gdzie ona teraz jest?
Nie wiem.
Kinia, gdzie ty?
Nie. Ona chyba w swojej chacie.
Kinia! Widzę Kinię, widzę Kinię!
Kinia! O, też się widzę. Kinia, chodź tu, Kinia!
Cześć, miałam abstrakcję.
Kinia, powiesz mi, co tu się stało?
Kinia!
Czemu ty masz swoją chatę?
Ja miałam abstrakcję.
Dobra, weź ty nie gadaj, bo ty zawsze taką upośledzoną była. Odkąd cię poznaliśmy.
Ej, a, wie, ej, a wiecie, że ta wioska to jest dziadostwo?
Co ty gadasz? Po jaką chatę my mamy?
A wiecie w ogóle, kto to budował?
Normalnie.
Bo ja wiem.
No to.
Diabeł zero zero jeden.
Paweł, weź mi zabij. Masz mnie, się nie zabij. Nawet w dupę mi to włóż. Dawaj, wkładaj. Jestem gotowy.
Nie no, nie rób tego. Ej, ale tak serio.
To weź ty mi wsadź w dupę.
Ej, ale wiecie co?
Co?
Bo Sprinkles... Czy, ej, a wiecie, gdzie jest Sprinkles? Bo, mu dam, bo miałam mu dać diamenty.
O nie, Sprinkles, yy, on poszedł po moją siostrę.
W Hiszpanii. W Hiszpanii.
No, w Hiszpanii, w Barcelonie chyba są.
W Barcelonie?
No.
Aha.
A widziałeś w ogóle te nowe lotnisko, co się tam wybudowało?
Tak. Ej, a wiecie co?
W ogóle są te wszystkie loty do Warszawy.
Ej, bo ja się dowiedziałam więcej o Lenasku, bo wy mi zapłaciliście, co nie? No i co się dowiedziałaś?
No, a wiesz, że tam jest pałac Lenaszka? Tam jest pałac Lenaszka, tam na tej górce.
Co?
Tam jest pałac i tutaj jest taka czar- czarna ścieżka, nie? Jak pójdziesz sobie tą ścieżką, to tam jest moja głowa i ksawka i ono chce nas zaciukać, żeby nie było.
Ej, a no, mówiłam was, z, mówi, mówiłam ci, Ksawek, że Lenasek was nienawidzi wcześniej, że znalazłam trop, jak jeszcze byłeś porwany.
To jest film przeznaczony dla dzieci.
Jak jeszcze ty byłeś porwany.
Ja byłem porwany, no byłem porwany, no bo ona mnie za linę, ona mi dała śpiączkę, tam mi zostawiła jakiegoś słaboszczaka, to się zjadłem.
Ej, a wiecie, że Lenask chyba nie powróci?
Liny.
Lenask chyba.
O, to dobrze, to dobrze.
To bardzo dobrze. Ej, i wiecie co?
Ona mnie w ogóle uwięziła.
Ej, a wiecie, że, ej, a wyposażycie mój domek, bo mój domek jest niewyposażony.
<laughs> No, ja ci mogę wyposażyć.
Dzięki. Dobra, to co? To wyposaż.
Cicho, cicho, cicho. No to ja idę wyposażyć domek, chodź Ksawek, wyposażymy jej domek. <laughs> O, co ona mi coś ostatnio mówiła, że ona lubi czekoladki, coś dam czekoladki.
Co ty chcesz zrobić? No co ty robisz? Ty tego nie rób.
Lubiła czekoladki. Ona lubi czekoladki. Kinia, gotowe! Czekoladki na ciebie czekają.
Nie, ja nie chcę. No usuwaj to, typie.
Nie, nie lubisz czekoladek? No cicho.
Usuwaj to. Dobra.
Dobra. Ej, pomóż mi wyposażyć ten dom.
Wyposaż. Ej, ej, a w ogóle co ma Sprinkles w domu?
Nie ma nic.
Pusto.
Dobra. Kinia, chodź, już gotowa.
Tak. Okej, to ja już jestem w tym domku. Gdzie ty jesteś, Kinia?
No właśnie nie jesteś. Ej! To jest nasz dom!
Co, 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 co?
To jest w naszym domu.
Idę to zobaczyć.
Kinia, to nie, to nie jest twój. Chodź!
Jak to?
Pokażemy ci, który to twój.
Chodź, pokażę ci, który to twój.
Ej, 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 a wiecie co? Ej, mam wam coś powiedzieć. Bo Sprinkles będzie wam klaść kwiaty.
No.
Bo on dla Lenaska.
A my i tak nie lubimy kwiatów. Dobra, chodź Kinia, pokażę ci, którą, która to twoja chata.
Eee,
Chodź.
Wszystko możliwe.
Taka, taki biały kloc, to będzie biały kloc, to jest taki biały kloc. On też właśnie, ten biały kloc.
tak. O, jaki ładny. Dobra, ja idę zobaczyć, jak jej wyposażyłeś. Ej, a w ogóle jak, jak y, wygląda... Co, dlaczego Sprinkles ma najlepszy chyba dom z całych członków Grajowic? Ma najbardziej podobny design.
No bo on ma najbardziej design, no bo ma pod siebie ten dom, no bo widać kości, jest jego krew i jest jego jakby przebrany. Ale on chyba mi nie jest, jak jeszcze on to on mi on chyba ma ten, on chyba ma...
Dobrze, widzowie, my kończymy ten odcinek i w... O, w Wiktora Wieżowcu sobie, o. Klik, zakończymy sobie ten odcinasek. Grajowice znowuż są większe, lepsze i powróciły.
No.
Do widzenko, kolidzenko.
I, i do następnego, siema.